Krystyna była ulubienicą swojego ojca, hrabiego Skarbka, który ożenił się z mamą Krystyny Skarbek dla majątku.
Mhm.
A mama Krystyny Skarbek wyszła dla, za niego dla tytułu.
Taki układ.
Taki układ. Mieli dwójkę dzieci. Andrzeja, który był dwa lata starszy od Krystyny, i Kryśkę. Andrzej był...
Taka zbieżność imion, prawda?
Tak, tak. Andrzejów jest kilku.
Andrzej brat, później Andrzej partner.
<laughs> I Andrzej był takim ciamajdą. Cały czas przy mamie, a Krystyna od dziecka wykazywała, była bardzo ruchliwą dziewczyną i wykazywała zainteresowania sportami, które uprawiał jej ojciec, czyli jeździectwem, jazdą na nartach, strzelaniem. Ojciec zabierał ją na polowania.
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.